Cukierki są miesiącowo.
Ja cię kręcę, my to produkujemy? Przecież to smakuje jak płyn hamulcowy.
A skąd pan wie, jak smakuje płyn hamulcowy?
Proszę pani, Podjuchy to nie jest bogata dzielnica.
To co, wdrażamy te cukiereczki?
Nie, mam znacznie lepszy pomysł. Zawijajmy pety w papierki, wyjdzie taniej i smaczniej.
A, bym zapomniała. Od 2 godzin czeka na pana taki petent do pana. Wpuścić do gabinetu?
No wpuścić, wpuścić, a kto to jest?
Jakiś Latynos. Mówi, że z San Pedro.
Do mnie? Z San Pedro?
Z sanepidu.
O Jezu. Witam pana bardzo serdecznie, panie Sanepidu. Bardzo się cieszę, że pan przyszedł tu do nas. Kawki, herbatki, cukiereczka, peta.
Proszę pana, ja od pana żadnego poczęstunku nie przyjmę. Tutaj mam wyniki tego, co produkujecie.
O, ładnie, kolorowo, na czerwono wszystko.
Proszę pana, ja mam podstawowe pytanie.
Tak?
Czy pan je to, co pan produkuje?
Ja nie jestem głodzien.
Produkt numer 1, który panu wycofuję.
No ale jak mi pan coś wycofuje?
Tak, proszę pana. Chałwa waniliowa.
Co jest nie tak z naszą chałwą?
Wy tam dajecie zamiast orzechów zmielone żołędzie.
Nieprawda, to są orzechy dębowe.
Proszę pana, ludzie to nie dziki, nie jedzą żołędzi.
Ale jedzą dziki. My po prostu przeskoczyliśmy jedno ogniwo łańcucha pokarmowego. Zresztą, proszę pana, my nie oszukujemy klientów. To się nie nazywa chałwa waniliowa, tylko hała waniliowa.
Dobrze, tylko co to ma wspólnego z wanilią?
Laskę na opakowaniu. Żółta Chinka, wszystko się zgadza.
Wycofuję!
No jak?
Produkt numer 2, który panu wycofuję, ketchup, wyrób keczupu podobny.
Co jest nie tak z naszym keczu-pikczu?
Proszę pana, przy tak zwanym waszym keczupie Tortex to jest 200% przecier pomidorowy.
Tortex to jest niedościgniony wzór. Jak oni takie gęste to robią?
Na pewno nie dodają farby do keczupu.
To ja się pytam, jak bez farbek zrobić, żeby ketchup był czerwony. Co kontrola?